Wie pan, wszystko kosztuje, tak? Woda, światło, gaz, prąd kosztuje. No i wymagałoby, prawda? Nomen omen, kulturalnie, bo pan przecież artysta jest, uregulować, tak?
Tylko ja właściwie nie mam jak oddać.
No ale ma pan, że się tak wyrażę, jakieś fanty, żeby zapłacić.
Może.
No. Udany ten łoś.
Tylko to właściwie jest tur.
Tur. A czemu on taki przebrany, ten tur? Metafora tego.
No bo on jest taki cool jest.
Cool. Chciałoby się powiedzieć kultur. <laughs> To ja tego kultura powierzę sobie nad paprotką. I się policzyliśmy. No, pięknie.